Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zaczynamy e, naszą środową e, tutaj rozpiskę z kryptowalutami. Zobaczymy oprócz kryptowalut dzisiaj również złoto, srebro i pallad, więc e, te towary będą na samym końcu. Wczoraj zobaczyliśmy sobie trochę do indeksów, no a dzisiaj skupimy się na kryptowalutach, newsach i wskaźnikach, więc myślę, że bez zbędnego przeciągania lećmy już do CoinMarketCap, gdzie Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach praktycznie stoi w miejscu, natomiast Ether no delikatnie w górę, dwa przecinek siedem procent na plusie. Największe wzrosty zaliczyło S P X, ponad dwadzieścia jeden procent zysku, a największą stratę zaliczyło Monero, czyli X M R, prawie piętnaście procent straty. Altcoin Season Index dzisiaj na poziomie osiemnastym, natomiast Fear and Greed na poziomie siedemdziesiątym pierwszym. No i dosyć mocno utrzymujemy się cały czas w okolicach siedemdziesięciu. Lećmy zobaczyć likwidacje, które no oczywiście zbudowały nam się tutaj w górnej strefie, no ale pamiętajcie, żeby też czasami zmieniać sobie interwał, no i spojrzeć też długoterminowo, bo tutaj tych likwidacji chociażby w okolicy stu pięciu tysięcy, no zbiera się też w setkach milionów dolarów. A jak wyglądało to w liczbach w ostatnie dwadzieścia cztery godziny, to dokładnie siedemdziesiąt osiem tysięcy zlikwidowanych pozycji na dźwigni na łączną kwotę prawie dwieście dwadzieścia pięć milionów dolarów, z czego shortów było oczywiście więcej, prawie sto dwadzieścia osiem milionów, a longów niecałe dziewięćdziesiąt siedem milionów dolarów, z czego największe zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance, był to Bitcoin do U S D T na prawie trzy miliony dolarów. Lećmy dalej. Dzisiaj z wydarzeń ekonomicznych, no to nie ma aż tak dużo ciekawych wydarzeń, nie biorąc pod uwagę oczywiście o godzinie dwudziestej dzisiaj protokół z posiedzenia tej naszej ulubionej komisji, e, do rynku, z rynku otwartego, z fe-, z Federalnego Komitetu Rynku Otwartego, która dzisiaj jest o godzinie dwudziestej, ale to będzie tylko protokół z tego posiedzenia. Nie ma żadnej decyzji o obniżce lub podniesieniu stóp procentowych. Nie ma również też konferencji prasowej, więc Powell nie będzie przemawiał, więc raczej nie będzie żadnego live'a, żadnych tutaj, e, informacji, tylko ten protokół, który może, a nie musi wpłynąć, e, na, e, kursy tutaj kryptowalut. E, lećmy dalej. E T F-y, no bo pamiętajcie, e, przedwczoraj w poniedziałek, e, rynki były zamknięte w Stanach, mieli święto, no i dzisiaj dopiero wleciały dane z wczoraj, e, no i widzimy, że E T F-y na Bitcoinie na plusie trzysta osiemdziesiąt pięć przecinek cztery miliona dolarów, a Ethereum również na plusie, E T F-y na Etherze trzydzieści osiem przecinek osiem miliona dolarów. No i lećmy do trzech artykułów, które dzisiaj Wam podlinkuję w opisie pod filmem. Pierwszy na temat Coinbase, który wycofuje cztery kryptowaluty w czerwcu. No i tutaj mamy informację, że Coinbase ogłosiło, że zawiesi Render, Rubicon Finance, Helium Mobile i Synapse, więc te cztery kryptowaluty będą wyłączone dokładnie tutaj dwudziestego szóstego czerwca tego roku. No więc warto na to zwrócić uwagę. Ta informacja pojawiła się wczoraj wieczorem. Lećmy do artykułu numer dwa. Donald Trump junior ujawnia dwa i pół miliarda dolarów Bitcoin Push. Lećmy na Księżyc. No i tutaj oczywiście wypowiedź z tej konferencji Bitcoin dwa tysiące dwadzieścia pięć. E, więc tutaj też dużo się dzieje w Stanach, ale pamiętajcie, żeby podchodzić do tego z dużą dozą tutaj wycofania, bo różnie to z tymi konferencjami było. Często wszyscy myśleli, że faktycznie cena pójdzie dużo, dużo wyżej, a później działy się różne dziwne sytuacje. No i lećmy do artykułu numer trzy, gdzie omawiana jest plotka, gdzie podobno Elon Musk zamierza zintegrować X R P z nowym systemem płatności na serwisie X, więc tutaj niby to jest plotka, dużo osób w kuluarach o tym również rozmawia, no ale jak będzie, to się na pewno niedługo dowiemy, na pewno Elon sam osobiście nas o tym poinformuje, a my lećmy już do wykresów i zacznijmy od wykresów Bitcoina, który dzisiaj o poranku zaliczył sto osiem tysięcy czterysta, no i zaliczył chwilowe odbicie. Ja jestem bardzo ciekawy, jak długo potrwa to odbicie, patrząc trochę kątem oka na to, co się dzieje na indeksach, na DAX-ie czy chociażby na Nasdaqu, no to bardzo to wygląda, żeby mieliśmy, żebyśmy mieli dzisiaj dostać jakąś korektę, czyli delikatny zjazd w dół. No i myślę, że to może spowodować faktycznie pociągnięcie nam również Bitcoina. No wczoraj niestety rozgrywałem Ethera, o czym wam powiem za chwilę. No ale Bitcoin dla mnie wygląda bardziej spadkowo niż wzrostowo. Ja osobiście odpaliłem sobie shorta z bliskim stop lossem. Dzisiaj cały dzień siedzę przy komputerze, obserwuję, więc w razie czego będę reagował na bieżąco i będziemy sobie to też na porannym live dzisiaj omawiać. No ale ja nastawiony jestem bardziej dzisiaj spadkowo. Jak będzie, no to się już pewnie niedługo dowiemy. No i lećmy do Ethera, gdzie ja próbowałem wczoraj rozgrywać shorta właśnie tutaj na szczytach, ale miałem bardzo bliskiego stop lossa, wycięło mi tego stop lossa, no i niestety zaliczyłem stratę. No niestety, bo później cena bardzo szybko zawróciła. No i wiem, że część osób na Discordzie mnie nie posłuchała i bardzo dobrze, bo mieli wyłączone stop lossy, no i oni mają bardzo fajną pozycję w zysku. No ja niestety się dzisiaj tylko na Etherze przyglądam, no ale może być naprawdę fajnie, jeżeli przy aktualnej dominacji, która jest dokładnie na sześćdziesięciu już czterech procentach, byśmy dostali jakiś zjazd na Bitcoinie, no to Ether mógłby naprawdę mocno zaliczyć tutaj zjazd, więc warto obserwować, warto się przyglądać, a my teraz lećmy się przyjrzeć, co tam u Doge'a, bo dawno nie zaglądaliśmy. Dogecoin tutaj zalicza odbicie z tej fajnej zielonej strefy z dwudziestu dwóch centów, nieco powyżej dwudziestu dwóch centów, no ale liczę po cichu, że nawet możemy dostać dzisiaj zejście poniżej dwudziestu dwóch, gdzie byśmy mogli wyrównać się z tym dołkiem, który mieliśmy tutaj w dniu wczorajszym, dokładnie o trzeciej nad ranem, skąd wystartowaliśmy, zaliczając dwadzieścia trzy centy, więc dla mnie to wygląda bardziej tutaj pod zejście, pod wyrównanie tych dołków, no jak będzie się oczywiście dowiemy. Teraz lećmy zobaczyć Litecoina, który ostatnio mocno szalał. No i Litecoin tutaj też po wystartowaniu z tych dołków e, zaliczył tutaj tą czerwoną strefę, no i później dostał zjazd idealnie do połowy Fibo z tego całego ruchu, no i delikatnie nam tutaj podbił. Jak długo nam tutaj się utrzyma? No myślę, że za chwilę powinniśmy znowu zobaczyć tutaj w tej szarej strefie Litecoina, no i później będzie mocna, mocny tutaj atak na to wsparcie na dziewięćdziesiąt cztery dolary i osiemdziesiąt centów, no i to będzie kluczowe miejsce, gdzie nam Litecoin odpowie, co robić dalej. Lećmy dalej i zobaczmy sobie A G L D, które dzisiaj o poranku mocno wystartowało, no i zaliczyło tutaj praktycznie dziewięćdziesiąt prawie sześć centów. No i teraz przy co prawda niskim wolumenie, ale powoli zaczynamy spadać i najbliższa taka strefa, no to są, to są okolice około dziewięćdziesięciu dwóch centów, gdzie mamy bardzo mocne wsparcie. Dodatkowo budują nam się tutaj strefy wsparcia, no i mamy trzysta osiemdziesiąt dwa Fibo i to będzie kluczowe miejsce, gdzie bardzo możliwe, ale spróbujemy odreagować. Nasze wskaźniki również tutaj sugerują spadki, no i wygląda to naprawdę ciekawie spadkowo. A lećmy dalej Teraz ApeCoin, który również zaliczył bardzo tutaj wysoki wzrost, zaliczył praktycznie siedemdziesiąt jeden tutaj wybił centów, no i zalicza też delikatne odreagowanie, jednak tutaj raczej bym się spodziewał maksymalny zjazd do sześćdziesięciu ośmiu centów, no chyba że tutaj Bitcoin spróbuje pociągnąć cały rynek krypto, no i ten kapitał z altów zacznie z powrotem odpływać do Bitcoina. Jestem bardzo ciekawy, jak tutaj zachowają się alty w aktualnej sytuacji, czy będą się tylko przyglądały, czy przyłączą się do ewentualnego ruchu i podążą za Bitcoinem. A teraz lećmy sobie zobaczyć trzy towary, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwsze to jest złoto. Złoto, które ja trzymam na longa. Wczoraj wbijałem właśnie po tych spadkach. No i póki co, mimo tego, że może faktycznie tutaj nieco wskaźniki sugerują chwilowe odreagowanie, ja jestem na plusie w tej pozycji, więc nawet gdybyśmy mieli z powrotem zejść do tych dołków, no to ja cały czas trzymać będę złoto. Liczę, że właśnie przy spadku indeksów, które już widzę kątem oka, zaczynają rajd spadkowy. No i jeżeli Bitcoin zacznie lecieć w dół, no to ja liczę, że kapitał właśnie z indeksów, z akcji i z kryptowalut pójdzie na chwilę na przeczekanie chociażby w złoto i srebro i liczę tam na fajne wzrosty, więc póki co złoto i srebro mam w fajnym zysku. Srebro wczoraj też było wyłapane w dosyć fajnych dołkach, mimo tego, że nie na samym dołku, no i wczoraj jeszcze tutaj zleciliśmy nieco niżej, ale teraz jesteśmy w miarę bezpiecznej strefie, no i czekam po części tutaj na otwarcie Europy, która wydaje mi się, że może tutaj da, nadać dzisiaj kierunek właśnie nie tylko kryptowalutom, ale też i towarom. No i na koniec zobaczmy sobie do Palladu. No bo Pallad po pierwsze dał nam tutaj sygnał na odreagowanie i jest to bardzo dobra informacja. A po drugie, no warto tutaj zerknąć długoterminowo i zobaczcie sobie chociażby tutaj na interwale tygodniowym. No znowu jesteśmy tutaj na krawędzi tego łuku, z którego za każdym razem strzelaliśmy. No i ja dzisiaj pokusiłem się również, odpaliłem sobie, co prawda niedużą pozycję, ale odpaliłem sobie ją na capital kropka com. Tam ustawiłem sobie zlecenie, już wystartowałem. No i to jest zlecenie bardziej długoterminowe. No i zakładam, żeby faktycznie tutaj podtrzymać trochę ten Pallad w długim terminie. No i zobaczymy, jak tutaj sytuacja nam się rozwinie, więc trochę tutaj patrzę długoterminowo, ale myślę, że warto, nie zawsze, nie zawsze trzeba grać krótkie pozycje. Krótkie pozycje bardzo lubię na kryptowalutach, ale na towarach można posiedzieć nieco dłużej, a wolę na przykład zainwestować w pallad czy w platynę, tak jak mówiłem już ostatnio tutaj na giełdzie, niż fizyczne, bo na fizycznym jest zbyt duży spread, żeby faktycznie tutaj ładować się w monety czy sztabki, więc dla mnie to jest nieopłacalne, a chodzi o zysk, więc na tym warto się skupić. Ja dziękuję Wam już za dzisiaj. Dzisiaj krótkie, szybkie nagranie, ale nie chcę też niepotrzebnie przeciągać. No i słyszymy się standardowo jutro. No i przyjemnej środy Wam życzę i pamiętajcie, koło dwudziestej może być nieco większe wahanie na rynku, więc pamiętajcie o zabezpieczaniu pozycji. Do usłyszenia, do jutra. Hej!